Cześć, tu brat Maciej, a to jest krótkie, treściwe i dynamiczne wprowadzenie biblijne, takie jak na wzgórzu w Taize. Zapraszam. Witajcie w kolejnym podcaście. Dzisiejszy tekst jest doskonale znany i powtarzany aż do znudzenia. Ale my nie damy się zwieść takim przesądom, tylko rozmontujemy go bardzo dokładnie. Tak dokładnie, że zajmie nam to aż dwa odcinki. Przed nami Hymn do miłości z przekładu Biblii Tysiąclecia. Pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, rozdział 13. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadł wszelką wiedzę i wiarę taką, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą moją majętność, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje, nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Po części bowiem tylko poznajemy, po części prorokujemy. Gdy zaś przyjdzie to, co jest doskonałe, zniknie to, co jest tylko częściowe. Gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecięce. Teraz widzimy, jakby w zwierciadle, niejasno. Wtedy zaś zobaczymy twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wtedy zaś poznam tak, jak i zostałem poznany. Tak więc trwają wiara, nadzieja i miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość.
Hymn do miłości podzieliliśmy na dwa odcinki. Dziś zaczniemy od takiego ćwiczenia na wyobraźnię. Także uważajcie, jak chcecie i jak możecie, to zamknijcie oczy. Mam nadzieję, że nie jedziecie na rowerze lub nie biegniecie. Wyobraźcie sobie, że jesteście mechanikiem samochodowym. Panem Mieczysławem. Mieciem. Jako Mieciu macie duży warsztat, podnośnik, macie kanał. Dookoła stanowiska głównego znajdują się różne maszyny, skrzynie z narzędziami, komputer z kablami, a wszystko to pokryte jest charakterystycznym czarnym brudem, taką charakterystyczną mieszanką różnych olejów, smarów i kurzu. I taki mechanik, pan Mieciu, którego sobie wyobrażamy, ma zawsze swoje ulubione auta. Takie, na których się zna, takie, które lubi najbardziej naprawiać. Takie, które mają taki ułatwiony dostęp do śrubek, do zaczepów, aby je łatwo zdemontować. Ale jak to w życiu bywa, do mechaników samochodowych trafiają także auta trudne do naprawy. Nieznane, importowane z daleka, takie, które rzadko występują. Wówczas mechanik ma zagwozdkę i musi dobrze postudiować z książek albo z internetu, zanim się weźmie za takie auto. Mamy jeszcze jedną sytuację, która często powtarza się w warsztacie, szczególnie u pana Mietka. A mianowicie, wyobraźcie sobie, że przyjeżdża auto tak dobrze znane, tak popularne, tak znudzone, że mechanikowi jest mega ciężko się za nie zabrać. Bo on zna je na pamięć. On wie już dokładnie, co się zepsuło. Zanim otworzy maskę, zanim cokolwiek dotknie, to on już czuje, co będzie musiał zrobić. I tak szczerze, nie ma na to najmniejszej ochoty. Najchętniej zabrałby się za inny, lepszy samochód. No właśnie. A to błąd. Bo tak jest z naszym dzisiejszym tekstem. Tak doskonale znanym, słyszanym setki razy. Niektóre zdania z tego tekstu znamy na pamięć. A gdy słyszymy go w kościele, to często, nie wiem, czy też tak macie, wyłączamy się po pierwszym zdaniu, po pierwszym wersie, bo wiemy doskonale, co będzie dalej. No właśnie, a to błąd. Dzisiaj do warsztatu pana Mietka wjeżdża znany i znudzony tekst. A ja wam udowodnię, że pod maską jest zupełnie co innego. Coś, czego się nie spodziewacie.
Rozpoczynając egzegezę tekstu, czyli takie diagnozowanie auta, musimy rozpocząć od jego umiejscowienia. Nie jest to zbyt trudne, bo zazwyczaj tekst czytań lub Ewangelii to, jak sami wiecie, kilka wersów wyciętych z rozdziału. Otwieramy zatem Biblię, normalnie szukamy rozdziału, z którego tekst pochodzi i czytamy kilka zdań przed i kilka zdań po naszym wybranym fragmencie. No właśnie, ale dziś mamy cały rozdział, od początku do końca. Cały 13 rozdział pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. I w tym właśnie miejscu wielu mechaników dochodzi do wniosku, że skoro to jest jedna całość, jeden piękny hymn, jeden poemat, jeden cały rozdział, to stanowi on odrębną całość. No właśnie. A to błąd. Skoro 13 rozdział jest jedną całością o specyficznej formie literackiej, to nie znaczy, że stanowi samotnie kawałek Pisma Świętego, który spadł nagle z nieba, czy nie wiadomo skąd się wziął. Tylko wpisuje się w całość listu do wspólnoty chrześcijan w Koryncie. Przed naszym dzisiejszym tekstem jest rozdział 12, a po nim rozdział 14. I to do tego kontekstu, i to od tego umiejscowienia rozważanego fragmentu powinniśmy zacząć pracę w naszym warsztacie. Usłyszeliśmy przed chwilą tekst tego hymnu do miłości, naszego 13 rozdziału. Posłuchajmy zatem tego, co było przedtem, tego, co poprzedza nasz tekst. Czyli pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, rozdział 12, wersy od 27 do 31. Paweł pisze: Wy przeto jesteście ciałem Chrystusa i poszczególnymi członkami. I tak ustanowił Bóg w Kościele naprzód apostołów, powtórę proroków, po trzecie nauczycieli, a następnie tych, co mają dar czynienia cudów, wspierania pomocą, rządzenia oraz przemawiania rozmaitymi językami. Czyż wszyscy są apostołami? Czy wszyscy prorokują? Czy wszyscy są nauczycielami? Czy wszyscy mają dar czynienia cudów? Czy wszyscy posiadają łaskę uzdrawiania? Czy wszyscy przemawiają językami? Czy wszyscy potrafią je tłumaczyć? Lecz wy starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Wow! No wyraźnie widzimy, że święty Paweł zwraca się do nas tutaj jako do wspólnoty. Wspólnoty ciała Chrystusa, czyli wspólnoty Kościoła.
Wszyscy jesteśmy częściami tego samego ciała Chrystusa. Jesteśmy częściami Kościoła. Kościoła nie jako instytucji, lecz jako wspólnoty wierzących. Wspólnoty tych, którzy wierzyli, wierzą lub chcieliby uwierzyć w Boga, który jest miłością. Żeby dobrze się zabrać za rozmontowywanie tekstu, przeczytajmy teraz początek 14 rozdziału, czyli to, co jest zaraz za hymnem do miłości, który dzisiaj rozważamy. Czyli pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, rozdział 14, wersy od 1 do 3. Starajcie się posiąść miłość. Troszczcie się o dary duchowe, szczególnie zaś o dar proroctwa. Ten bowiem, kto mówi językami, nie ludziom mówi, lecz Bogu. Nikt go nie słyszy, a on pod wpływem ducha mówi rzeczy tajemne. Ten zaś, kto prorokuje, mówi ku zbudowaniu ludzi, ku ich pokrzepieniu i pociesze. Wszyscy jesteśmy inni. Totalnie się różnimy od siebie. Różnimy się wszystkim. Tak jak oko różni się od nogi, tak jak paznokieć różni się od wątroby, tak my wszyscy różnimy się od siebie. To także powiedział święty Paweł. I skoro jesteśmy tak różni, posiadamy w sobie różne dary. Dary, które otrzymaliśmy od Ducha. Dary, które współgrają z tym, kim jesteśmy i jacy jesteśmy. Jedni mają wieczną ochotę się modlić. Naprawdę są zatopieni w tradycji duchowej. Mają wieczną ochotę uczestniczyć w Eucharystii. Innych pociąga bardziej słowo i spędzają całe godziny z Biblią. Inni uczą. Uczą się, ale po to, aby tą wiedzę przekazywać dalej. Jeszcze inni poświęcili się całkowicie potrzebującym, ubogim, bezdomnym, chorym, sierotom. Jeszcze inni mają dar prorokowania. Czyli dar prorokowania to nie dar żadnych wizji czy objawień, lecz dar pocieszania i podtrzymywania na duchu tych, którzy podupadają, którym brak już sił. Jeszcze inni potrafią rozmawiać z wszystkimi. Rozumieją język dzisiejszej młodzieży, język nowych pokoleń, ale potrafią także czerpać z doświadczenia starszych pokoleń, rozumiejąc ich język, ich punkt widzenia. I tak dalej, i tak dalej. Darów jest tak naprawdę nieskończona ilość, gdyż Duch Święty działa we wszystkich i przez wszystkich dla ich dobra, czyli wewnętrznie i indywidualnie.
Zatem każdy dar jest fuzją lub może jeszcze inaczej synergią tego boskiego podmuchu z naszą indywidualnością, z naszą historią, z naszymi zdolnościami i talentami. Oto Kościół, oto wspólnota, która posiada wszystko, czego potrzebuje. Super. I właśnie na to Paweł odpowiada. Uwaga, jest coś ważniejszego niż to. Jest jeszcze doskonalsza droga, którą jako wspólnota mamy iść razem. Możecie być najlepszymi nauczycielami, najlepszymi księżmi, najlepszymi pielęgniarkami, lekarzami. Możecie też pomagać z dobroci serca innym ludziom. Możecie robić wszystko, co Paweł wymienił. Ale jest jeszcze doskonalsza droga, którą możemy iść jako wspólnota. Tą drogą jest miłość. I to w tym kontekście Paweł napisał hymn do miłości, który dzisiaj czytamy. Samochód stoi w warsztacie. Wiemy już, że nie jest do końca taki, jaki myśleliśmy, że jest. Znamy kontekst, wiemy, dokąd zmierzamy. Zabieramy się zatem teraz do rozmontowywania i rozważania hymnu do miłości. Ale to już w kolejnym podcaście, w następnym odcinku, równo za tydzień. Dzisiaj postarajcie się znaleźć kilka minut na refleksję nad swoim miejscem we wspólnocie Kościoła i spróbujcie znaleźć w sobie te wszystkie dary, które dla tego Kościoła posiadacie w sobie. Powodzenia.